Witam Was na moim nowym tle. Tak, to będzie chyba nowe tło do filmików. I dzisiaj takie, można powiedzieć, back to school, bo będziemy testować, a raczej Wam pokażę kilka bardzo, bardzo, bardzo fajnych rzeczy, które ostatnio kupiłam. Są tu cztery opakowania pisaków, pięć. No i w sumie możemy zaczynać, bo tego trochę dużo jest. Zaczynajmy. Dobra, ja już jestem przy swoim biurku. I mam tutaj karteczkę z napisami różnymi, więc chyba możemy zaczynać. Tego tu jest dużo. A więc zacznę od zeszytów. I zeszytów nie mam podanej ceny, bo z zeszytami to różnie, a nie chciało mi się tyle tego pisać. Zresztą nie mogłam znaleźć paragonu, więc tak to wygląda. Mamy i ogólnie to są chyba tylko w grube linie, tak. Są tylko w grube linie. No, wszystkie w grube linie. Pierwszy to taki słodki, chyba to jest taka panterka, można powiedzieć? Nie wiem. Okej, musiałam trochę zrobić cięcie tej kamery. O matko, sobie włosy zniszczyłam nieco. Kolejny z taką lamą. Jak widzicie, w grube linie, bo ja idę do trzeciej klasy i teraz chyba będę w grubych liniach pisać. Takie coś. Z flamingami. No i takie coś. I to chyba będzie, nie wiem do czego. Nie wiem, czy do czegoś jeszcze, bo ja albo do angielskiego, albo do polskiego, więc naprawdę. Ale taka śliczna koala. Koala, la, koala. <laughs> Dobra. Następna rzecz, której też nie znam ceny. O matko. To nie są plany lekcji, bo to są, wiecie, takie naklejki, co trzeba zawsze podpisywać. Z tyłu są takie. To są dla mojego brata, oczywiście z Minecraftem, jak zwykle. I to są dwustronne. Albo to są dwie kartki, tak, to są dwie kartki. Tutaj z kotkami. Takie ładne naklejeczki, więc to mi się też mega podoba. Ja to wszystko mam rozłożone. I tutaj mam tą kartkę. Co teraz? Takie dwa zeszyty. Jeden jest dla mojej mamy, a jeden jest po prostu dla mnie, bo naprawdę przykuta uwaga jest za to, że po prostu one były w ogóle w dwupaku chyba, bo je tak otwarłam z folią. Więc to jest taki dwupak. To jest dwupak i one przykuły uwagę, dlatego że są różowe. A my z moją mamą kochamy różowy, więc kolejna różowa rzecz w tym. No, mam jeszcze dwie rzeczy w tym samym odcieniu i widzę, że no. Tutaj jest z Oxford, coś takiego, Oxfordu, nie wiem. To jest taka teczka. Po pierwsze, to jest super, mega fajne. I będziecie słyszeć samochody.
Ponieważ mam otwarte okno. Więc no, tutaj też są grube linie, a tutaj jest też taka teczka. Naprawdę wkurzają mnie już te samochody. Tu ciągle ktoś jeździ. Teraz taki większy. A i w ogóle musiałam Wam coś pokazać. W obydwu takich notatniczkach są takie super naklejki. Czy nie wiem, na przykład na jakieś zwolnienia to serduszko, nie wiem. Na numer telefonu, czy na... <laughs> Ciężko do czego to służy, ale no, takie po prostu zwykłe sobie naklejki. Były tutaj już wcześniej, więc jakby no to jest taki plus. I w ogóle nie oceniam tych, bo po prostu mi się nie chciało, a zresztą nie będę ich od razu jakoś oceniać, bo jeszcze nie wiem, jak one będą działać, więc a nie chcę ich teraz, bo będą to w roku szkolnym, więc może Wam zrobię, jak się te wszystkie rzeczy spisują. Nie wiem. Tutaj brudny notatniczek, jak widzicie, on tutaj wam wyostrzę. Kurde. A no bo to jest takie rozmazane. No i tutaj jest brudne i ja nie wiem nawet dlaczego. Czy to ja już podbrudziłam, czy to było w sklepie, nie wiem. No, ale tutaj są takie już zwykłe kartki, no tam też były zwykłe. I tutaj są też te naklejki. Więc naprawdę polecam. <laughs> Mi się już to podoba. Ja się boję, co będzie w trakcie roku szkolnego. Teraz tak. Mam tu zapisaną ich cenę. Takich pisaczków. <laughs> Zakreślacze dwustronne 4,99 zł, więc myślę, że spoko cena. I razy 3, ale oczywiście tu po dwóch stronach. Tu jest fioletowy, różowy, zielony, żółty i niebieski, pomarańczowy. I spoko, spoko. Muszę sobie wziąć jakiś długopis, żeby zaznaczyć. To już jest. <laughs> Dobra. Ołówka nie sprawdzamy. Tutaj są w ogóle mega. Naprawdę. To jest największy zestaw, jaki mam dzisiaj. I one są, już wam pomówię. <laughs> Kurde. Mazaki dwustronne 9,99. Tak moja ciocia przeczytała. Ona tak twierdzi, więc chyba tak jest najlepiej i zostawmy to tak, jak jest. Nie wiem, czy one naprawdę tyle kosztowały. I 24 sztuki to są, więc dziwna cena. 10 zł za takie coś? Naprawdę, super. I chyba, nie wiem, gdzie to było nawet kupowane.
W sumie nie wiem, zacięłam się przez chwilę, ale to już mamy. Tego długopisika nie testujemy, ale on jest fajny. Gdzie są te lizaki? Okej, tu teraz chcę mieć porządek ogólnie, więc dopiero 6 minut. Tutaj są podwójne o, podwójne flamastry zapachowe dla dzieci. One kosztowały, moi drodzy, 14,99. To w porównaniu do tamtego, to w porównaniu do tego. To się nawet w kadrze nie mieści, więc to w porównaniu do tego jakby. To. Aha, fajnie, wylało się. Widzimy się, jak już je posprzątam. Okej, tutaj jest w ogóle mój brat, więc super, on sobie gra na Nintendo, w ogóle mega. To zacznijmy od takiego mniejszego w ogóle. To są pisaki... Chyba nie to czytam. Zakreślacze pastelowe, tak? Zakreślacze pastelowe. Dobrze. Zakreślacze pastelowe, powtarzam to po raz trzeci. Po raz czwarty zakreślacze pastelowe. 4,99. What is it? A no dobrze czytam. No, zakreślacze pastelowe po raz piąty. 4,99, 5 sztuk. Są to takie chyba miśki. Tak, misie. I są pastelowe, więc nawet mi się to podoba. Dobra. I ostatnia rzecz. Takie coś. I zaraz to będziemy w ogóle na kartce testować, więc to będzie dłuższy odcinek. Dobrze. To są, moi drodzy, pastelowe pisaki pastelowe Kidea. Nie. Kidea. No, Kidea. 6,99, 10 sztuk. No, 5, 10. Więc jakby na razie mi się to podoba wszystko. Tutaj mam te zeszyty, których nie będziemy testować, ale zaraz wyciągam kartkę i, moi drodzy, testujemy. Mi się to tak samo podoba jak wam. Okej, sobie odsunę trochę, o matko, kamerę. Pisaki, wracajcie do mnie. Okej, zaczynamy nasz testy. Tutaj mam kartkę. I zacznijmy od tych trzech. Różowy i fioletowy.
Ładnie wyglądają. Tego... Ej, bo jest problem, kryzys, jego nie widać. On jest taki bialutki, serio. Tak te dwa wyglądają. Widzicie? No dobra, widzicie. To jest jakiś farfocel. Dzień dobry, panie Krzysztofie Talarczyku. Talariku. Talariku. No, on sobie grasz jeszcze? Okej. Teraz Talariku. Teraz taki. I niebieski i pomarańczowy. Zawsze te drugie tak duży. Kolejny samochód. Widzicie? Dobra, widzicie. Na razie takie w kamerze nie pasują do siebie. Ale tak na żywo nie wiem. Nie wiem, co o nich myśleć. O. One zdzierają trochę kartkę. Najbardziej to ten fioletowy, bo trzeba go bardziej... O matko. Jakby po jednym pociągnięciu zielonym. Czy wy coś tu widzicie? No widzicie, ale jakby nie powinno się tak stać. No bo tutaj jest tak jakby potrójnie. Jest naprawdę dziwnie. Ale do zniesienia. Ja od razu przy tym robię sobie taką kartkę z tymi podpisami. Matko. Robimy tutaj kreskę i drugą kreskę. Dobra. Tak to w sumie wygląda. Dobra. Kolejne. To są takie. Jak widzicie, piękne one są. Podobają mi się ich kolory. Naprawdę. Jezu, one są przepiękne. Nie ukrywając, w ogóle one już były wcześniej wyciągane, bo chciałam zobaczyć, czy jakby one działają, jak one działają. I działają całkiem spoko. Okej. Próbujemy. Pierwszy. On jest przepiękny. Dobra, naprawdę, jakby on przechodzi samego siebie. Ten kolor w sensie. No i ten pisek. Kolejny samochód jedzie. Dobra. Kolejny.
Ja sobie śpiewam przy okazji piosenkę. <laughs> Żółty nie jest taki pastelowy. Nie powiedziałabym, że to jest pastelowe. W sumie chyba tak bardzo często jest, że te, co mają być pastelowe, tak dziwnie. Nie pastelowe. To jest pomarańczowe. Wy sobie żartujecie czasami ze mnie. Nie lubię, jak sobie tak ktoś ze mnie czasami żartuje, ale one są piękne. Fioletowy. Ładny jest, wam powiem. Tutaj w ogóle mamy dwa fioletowe i na końcu jest szary, czego nie wiem, czemu tu jest. Czemu tu jest szary? Ja to tylko coś napiszę. Dobra. Fioletowy już testowałam. Nie wiem, czy to jest fioletowy. To jest taki chyba szaro-niebieski. Tak, to jest niebieski. I szary jako ostatni. Czy mi się wydaje, czy on jest zielony? Nie, to nie jest zielony. Już myślałam, że albo mi coś jest ze wzrokiem, albo im coś jest ze wzrokiem. Tym, którzy to tworzyli. Ja nie wiem, czy te przetestuję na tym odcinku. Tych raczej nie przetestuję, tych 24, ale są i tak piękne, bo je testowałam i naprawdę jakby mi nic w nich totalnie nic nie przeszkadza. Więc jakby macie tutaj taką moją opinię, że ich nie trzeba testować, żeby były, żebyśmy my mieli jakąś taką fajną recenzję, tylko po prostu wiecie ode mnie, bo ja je już jakoś testowałam, nie? Żeby później nie było. Okej, tak to wygląda. Bo ja je tu sobie... A w ogóle ja wam pokażę, jak to wygląda. Ja sobie je robię w takie kwadraciki i piszę, z jakiej to są firmy, bo później mi jest łatwiej się odnaleźć. Piękny samochodzik jechał, nie wiem jaki. Teraz takie w ogóle te.
Czarne Lambo.
Nie, właśnie. Okej, dobra, mniejsza. To są też z Kidea. I ja naprawdę lubię tą firmę, bo one są przeze mnie zadbane. Ta cała Kidea jest przeze mnie sprawdzona, więc się nie bójcie o jakość. O.
16 minut. Mnie nie obchodzi. To nie jest końcówka coś zakreślaczkowa. Halo, wyostrz się. Ciężko mi się tym zakreśla jakkolwiek. Nie wiem czemu. O matko, krzywo, krzywo, krzywo. Błagam. Dobra. Niebieski. W ogóle ja kocham niebieski pastelowy. To jest taki bardzo, by mógł być szary zaraz. On by mógł się od razu zmienić w szary. On jest naprawdę delikatny, więc zielony tak samo zresztą. Ja się boję żółtego, bo żółte są czasami właśnie takie. To jest żółty pastelowy. Ten zestaw mi się naprawdę podoba. Najbardziej z tych wszystkich pastelowych rzeczy. Auto jedzie. Super. Już pojechałeś w siną dal. W ogóle ja nie wiem, czy... Jezu, nie, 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 nie. O, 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 biedny. Gorąco mi tu jest. Serio. Będę narzekać cały filmik. Naprawdę. Będę narzekać cały film. O matko, teraz je będę musiała testować. Czerwony na początek, bo ja... O matko. I one są chyba z czegoś innego niż Kidea. Tylko że ja nie znam totalnie tej firmy. Więc ciekawe, ciekawe. Ja serio nigdy prawie nie używałam innej firmy niż Kidea. Więc może być różnie. To chyba są z tej samej firmy. To jest Unde... Nie umiem tego przeczytać. Sorry, ale ja jestem w takim czytaniu czegoś średnio dobra. Zaraz to podarę. Ej, no nie chcą wyjść za żadną... Chciałam czerwony. W ogóle różowy jest tutaj pastelowy, więc z nimi może być różnie. Dwustronny. To jest taki nawet pędzelkowy, ale gruba końcówka, więc jakby naprawdę. O! O! I to się nazywa mieć pisaki.
Teraz taki. Próbujemy. Dobra, no, nawet dobrze. Ich jakość, one są naprawdę zwykłe, najzwyczajniejsze. To nie jest żaden fluorescencyjny, to nie jest żaden pastelowy, tylko one są takie, wiecie, zwyczajne kolory, czerwony, czerwony to czerwony. Więc jakby oni nie mają, a może pastelowy zrobimy, tylko czerwony i zostawmy czerwony. O, dobrze, dobrze to zrobiłam. Ale teraz się zdziwiłam, bo jakby to i to pachnie jabłkiem. I przypal. <laughs> A w ogóle mieliśmy to wąchać, o matko. To w ogóle nie pachnie jabłkiem jakoś mocno. Ulala. A zaraz będę miała zielony nos. To tak, może nie jabłkiem, ale bardzo podobnie do jabłka. W ogóle jak... Dobra, muszę mieć niespodziankę, ja? Patrzymy na zielony. Powiem Wam, a ten pachnie miętą. Nie czuć mięty. Teraz czuć. Teraz coraz lepiej czuć tą miętę. Niebieski. Ej, nie ma fioletowego. Chyba żarty sobie robicie ze mnie totalne. Nie ma fioletowego, najlepiej. Fioletowy to jest mój... Co za zapach? Dzień dobry, panie Krzysiu, my cię zbierzemy. Jaki to zapach? Chciałam powiedzieć smak. Oj, będę to długo montować, ten film. Oj, długo. Już się boję, ile mi to zajmie. A w ogóle miałam to powąchać. A, powąchałam. No, nie powiedziałabym, że to pachnie jakoś mocno winogronem. Teraz czas na różowy.
One jak mocniej się przyciśnie, to po prostu to pachnie trochę bardziej jabłkiem, ale takim jakimś płynem. Przypomina mi trochę jakiś płyn. I teraz brązowy. Dzień dobry, panie samochodziku, ja cię słyszę. I czarny. Czarny w ogóle myślałam, że pachnie cebulą. No bo patrzcie, jakby to wygląda jak... Już się bałam, że to pachnie cebulą, naprawdę, bo w pierwszym miałam takie, o matko, cebula. Bo ja nienawidzę cebuli. Ja jej jeść i w ogóle zapach to jest nic. Ja przy niej nie płaczę ani nic, więc jakby ja przy niej płaczę, ale nie, że z tego zapachu, co ona wytwarza, tylko właśnie z tego, jak to pachnie. Wcześniej nie było tyle samochodów. A teraz nie wracają z pracy, ponieważ jest 18 chyba. Albo 17. Myślałam, że jedzie kolejny. Myślałam, ej, to szary. To nie czarny. To jest szary. Widzicie, to jest szary. Jakby u was tego tak nie widać, bo u was ciemnieje naprawdę ekran. Może u was ciemnieć, więc nie wiem, czy wy to będziecie widzieć, ale jest szansa. W ogóle dzisiaj nagrałam dwa filmy, które muszę wrzucić i zmontować. Jakby to nie jest tak, możecie robić sobie filmy tak, że hop siup tralala, nie montujecie nic, tylko nagrywacie, nawet nie patrzycie na ten film, klikacie drugi i przesyłacie od razu, bez w ogóle jakiegoś podpisu na dole. No i koniec. I tak możecie zrobić. Ale ja Wam teraz powymieniam, co ja robię. Nagrywam, przechodzę, patrzę, czy wszystko jest dobrze, czy coś trzeba uciąć, montuję, robię czasami miniaturki, jak mi się chce. Ale nie często jest tak. Dlatego nie często widzicie miniaturki.
Więc ten filmik jest jak najbardziej zmontowany. Więc no, dajcie łapki w górę, jeśli chcecie, subskrybujcie, jeśli chcecie. No i do zobaczenia w następnym odcinku, najprawdopodobniej z Back to School też, bo będę miała chyba tej rzeczy więcej. Więc buziaczki, pa pa!